Uuu, witam wszystkich serdecznie na kanale Bubel Kantor. Ten film dotyczy inktoberu. Inktoberu. Polega on po prostu na tym, żeby w okresie października codziennie tworzyć jakiś rysunek. Najlepiej tuszem, chociaż tak naprawdę liczy się przede wszystkim to, żeby ograniczyć się do koloru czarnego. Nagrywam to w dzień nauczyciela, co oznacza, że inktober trwa już dwa tygodnie. Powinienem mieć więc już gotowych 14 rysunków, mam 7. Ale lepsze to niż nic i te 7 wam. Pokażę. Zastanawiacie się dlaczego mam założoną szatę Ozyrysa? Cóż. Nie chciałem, żeby to było od początku ewidentne. Naznaczyłem się starożytną runą, żeby zwiększyć swoje zdolności inkowania. Boom. Hehe. Niestety podczas nakładania run byłem trochę za mało przewidujący, dlatego runa jest zapisana w lustrzanym odbiciu, ale nie ma nic, czego nie rozwiążą efekty specjalne. Doskonale! Teraz, jak widać, wszystko jest w najlepszym porządku. Możemy przystąpić do pokazywania rysunków. Istnieją różne zestawy tematów na każdy dzień, które można sobie dobrać podczas Inktoberu. Ja używam tego najbardziej popularnego zestawu, zaproponowanego przez samego pomysłodawcę atramentowego października. Temat pierwszego dnia brzmiał Poisonous, czyli trujący. Nie należy do końca mylić z jadowitym, gdyż to by było Venomous. Wiecie, Venom, czy może raczej powinienem powiedzieć Venom! Zaprojektowałem więc postać czworka, który jest cały trujący. Nazwałem go Toxi włosy oraz pelerynka Toxiego składają się z trujących liści. Jego korpus miał być w zamyśle takim przezroczystym naczyniem z trucizną. Jednakże nie wydaje mi się, aby to było za bardzo widoczne na rysunku. Wykorzystałem też motywy bardziej Venomous niż Poisonous i skrzyżowałem Toxiego ze Skorpionem. Dlatego ma Skorpionie skrzypce... Nie, nie skrzypce, tylko szczypce oraz mały Skorpioni ogonek na głowie. Kiedy myślałem, jak przedstawić temat Poisonous, moje pierwsze... pierwsze skojarzenia to były pająki i węże, ale po pierwsze raczej postaram się Przyjmować zasadę, że pierwszy pomysł jest zazwyczaj najbardziej oczywistym. No i pająki i węże nie są do końca poisonous, są venomous. Technicznie taki pająk czy wąż jest trujący dopiero kiedy go zjesz. Natomiast to, że są w stanie wstrzyknąć ci groźną substancję, technicznie nie świadczy o tym, że są trujące, tylko że są jadowite. Choć pewnie gdyby się je zjadło, to byłyby też trujące. Wymyśliłem taką historię, że toksi jest to cała rasa, która żyje sobie w bardzo nieprzyjaznej krainie, są raczej pacyfistami. A cała trucizna, którą w sobie mają, jest po prostu ich mechanizmem ochronnym. Ponieważ można tak na to spojrzeć, że trucizna nie musi być koniecznie związana ze śmiercią, zatruciem czy agresją. W naturze często trucizna służy do obrony, oznacza więc przeżycie. Zanim przejdziemy dalej, warto wspomnieć, że na grupie wzajemnego uwieczniania codziennie umieszczam inktoberowe karty, w których mówię jaki jest obecny temat i tam każdy może podsyłać swoje prace związane z tym dniem i pomyślałem, aby pokazać jakie pomysły na przedstawienie danego tematu mieli ludzie na grupie. Temat na drugi dzień Inktobera to tranquil, czyli spokojny, łagodny, błogi. W początku chciałem przedstawić ten temat w postaci na pierwszym planie spokojnego człowieka, za którym byłaby znacznie większa postać wściekła, zrozpaczona, ale podczas rysowania zmieniłem trochę koncepcję i mamy spokojną postać w środku, otoczoną przez chaos, jakkolwiek to interpretować. I w zasadzie wydaje mi się, że gdyby tematem tego dnia był niepokój, zrobiłbym właśnie coś dokładnie odwrotnego. Byłaby rozemocjonowana postać, otoczona przez sielankę. Zobaczmy tymczasem, jakie pomysły na przedstawienie tematu Tranquil mieli ludzie. Trzeciego dnia tematem było Roasted, czyli spieczony, przypieczony, spalony, ale też wyśmiany i uff... Tutaj będzie trochę wyjaśnień, z początku chciałem, żeby bohaterką mojego rysunku była kiełbaska na grillu, tutaj widzicie na brudno, ale potem zmieniłem ten pomysł na ziemniaka, gdyż ziemniaki mogą być pieczone tak samo jak wiedźmy, więc połączyłem te dwa tematy i dlatego na moim rysunku widać pieczone wiedźmie ziemniaki. Na górze jest piekarnik, w którym znajduje się ziemniak. tutaj jakaś czarownica z napisem Please Stop Roasting Us. Po bokach ziemniaki strażaki, które łagodzą sytuację. No i oczywiście Wiedźmi Ziemniak, okrutnie palony, wyśmiewany przez ręce, roastowany dosłownie i w przenośni. Wypisałem też kilka roastów odnośnie Wiedźmi Ziemniaków, na przykład Lubicie pieczone? To wiedźmy z tematem... Po tej to nic się nie spodziewam. Czarownica? More like czarownic? Wie, e, Chyba raczej wieś ma. Am I right? Do Hogwartu! Wiedźma, ma wiedźmo. O, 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 o. Śmieszne. No i na koniec, rostowanie wiedźm jest bardzo stosowne. Tak więc przy roślach tego kalibru nic dziwnego, że nasze wiedźmie ziemniaki płoną, ale serio, nie bądźmy obojętni na ich los. Zobaczmy, jakie pomysły mieli ludzie na grupie. Dnia czwartego tematem było spell. Zdecydowałem się nie szukać za daleko, tylko po prostu zrobić, chyba można powiedzieć fanarta, dla Lavender Town i narysować jej bohaterkę Planchet, która jest wiedźmą. Jeśli nie słyszeliście o Lavender Town i nie, nie chodzi o miasto w Pokemonach, chociaż od tego pochodzi ta nazwa. Lavender Town to youtuberka, anglojęzyczna, bardzo lubię jej kanał, zaliczam go do takiego mojego grona inspirujących kanałów. Na jej kanale znajdują się głównie wyzwania rysownicze, filmy o tym, co robić i czego nie robić podczas rysowania, oraz różne ciekawostki związane z byciem artystą, ale wszystko to jest zawsze opatrzone naprawdę miłymi dla oka charakterystycznymi rysunkami. I wydaje mi się, że jest to ten typ osoby, której wyobraźnia powoduje u innych przyrost wyobraźni. Także tutaj jest widoczna postać z jej komiksu Planchette, a oto jak ludzie na grupie wzajemnego uwieczniania podeszli do tematu Spell, i chyba możemy przejść dalej. Jeśli chodzi o wyzwanie dnia 5, było to chicken, czyli kurczak, i to jest moment, w którym zacząłem już mocno być do tyłu, ale to pomijmy. Jako, że tematem dnia był kurczak, planowałem z początku narysować rurczaka kurczaka w związku z ostatnią wcale nie ustawioną dramą, ha, ale uznałem, że spokojnie jeszcze przyjdzie czas, żeby się z nim policzyć. Więc narysowałem coś takiego i uprzedzając pytania, nie, nie wiem, co to za kreatura. Ale za to jeśli chodzi o tego z paszczą z tyłu, to wabi się Walduś. A przy okazji fajny trik jak oszukać przeznaczenie i dość łatwo poprawić wygląd swojego rysunku. Narysujcie za postacią taki kwadrat albo inny kształt. To powinno sprawić, że rysunek będzie wydawał się troszeczkę bardziej trójwymiarowy. Janusze rysowania! Yey! Zobaczmy jak spojrzeli na to ludzie na grupie. Dzień szósty, a temat to drooling, czyli. Nie, nie, nie. Narysowałem osobę w szkole, która z jakiegoś powodu jest tak wykończona, może testami, że położyła głowę na ławce i, będąc w stanie wykończenia, wyprodukowała tyle śliny, że aż inna osoba postanowiła podłożyć pod ławkę kwiatek. Wiecie, taki hecheś poszłub się by kudowodzić. Swoją drogą wychodzi na wierzch mój kompletny brak skilla, jeśli chodzi o jakąkolwiek perspektywę, czy anatomię. No ale jako Janusz, aby to ukryć, dałem jakieś psychodeliczne tło. Więc nie jest to widoczne od pierwszego momentu. Po co się rozwijać, kiedy możesz januszować? A takie wizje mieli inni ludzie. O, ostatni temat! Brzmi on EXHAUSTED. Czyli wykończony. Tak jak większość artystów czuje się wykończonych Inktowerem już w czasie pierwszego tygodnia. Narysowałem takiego, nie wiem co to, jakiś goblino, nietoperzo z coś, który wyraża swoje zm zmęczenie. Tired with, with your bullshit. A tak by the way, wiecie czym się różni wymęczony facet od wymęczonej kobiety? Że facet jest wymęczony, a kobieta jest wyłumęczona. <grym> o mój Boże Z tym zasłużyłem sobie, żeby być takim śmiesznym <grym> trademark. Ale cóż, to, to tyle. Jako, że temat dnia siódmego to wykończony, to może teraz skończmy ten filmik. Dzięki za obejrzenie tego. Robionego na szybko filmiku. Wiem, że nie pokazywałem procesu, jak powstawały rysunki, ale naprawdę wolałem robić je na spokojnie, bez presji. Jak mówiłem, jestem tydzień do tyłu z Inktoberem, więc nie jestem w 100% pewien, czy powstaną kolejne filmiki pokazujące kolejne dni. Może, może nie. Ale dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia już wkrótce. Czy jeżeli o czymś co jest blisko mówi się tuż, tuż, to czy można mówić, że coś jest atrament, atrament?